Dzisiaj witam Was z chińskiego ogrodu w Santa Lucia. Przede mną siedzi pan, zaraz Wam go zaprezentuję. Wydaje mi się, że pije herbatę. Jest i on. Co chwilę przechodzi tędy jakaś wycieczka, więc może na razie tam <laughs> sobie odpuścimy. Na razie pójdziemy w drugim kierunku i jak oni już pójdą, to wtedy tam wejdę. Pamiętam, że kiedyś, ale tak bardzo dawno, nagrywałam stąd jakiegoś vloga i mi się to miejsce dosyć dziwnie kojarzy. Tutaj kiedyś taki pan, nie wiem, chyba można go nazwać ekshibicjonista, no to taki pan mnie spotkał tu, więc mam dziwne skojarzenia. Moja córka chce zdjęcie dokładnie ze wszystkim, co tutaj jest, więc idę robić. Można pospacerować i też trochę pouczyć się o kulturze chińskiej. No i przede wszystkim jest tu bardzo ładnie. Zadbane miejsce. Tych lampionów też na pewno nie było tutaj, jak byłam ostatnio, ale mówiąc ostatnio, to było właśnie kilka lat temu. A tam właśnie nie wiemy, co się dzieje. Na pewno pójdziemy sprawdzić, czy to jakieś przedszkole tam jest, czy jakaś szkoła, czy to jest jakaś lekcja WF-u. Nie wiem, ale sporo różnych dźwięków stamtąd dochodzi. Dobra, myślę, że możemy przejść przez to ciekawe, okrągłe przejście. Mijamy lwy. Wchodzimy i na szczęście jest cień, więc tym bardziej fajnie. Bardzo ładnie jest to wszystko zrobione, ale tak jak mówię, sporo ludzi, więc trochę będę musiała powycinać. Ja wiem, że to głupio zabrzmi, ale samo chodzenie tutaj i wchodzenie w jakieś różne zakamarki, nowe ścieżki jest czymś <laughs> jak dla mnie ciekawym, bo nie mam pojęcia, gdzie wyjdę. Zarośnięte. Szczególnie, że już mamy końcówkę maja, ale myślę, że najlepsze jest właśnie przed nami, więc spróbuję się nie wywalić i tutaj podejdę. No zobaczcie, takie rzeczy na Malcie. No, ten kadr jest przepiękny, naprawdę przepiękny. O, i tutaj zielona woda, tak, jest zielona i są żółwie nawet. Proszę, i jeden, i drugi. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Zostaw żółwia. Grupy szkolne albo przedszkolne <laughs> co chwilę tędy przechodzą w tych swoich mundurkach, bo każda szkoła ma inny mundurek i mają tutaj jakieś różne lekcje, że nauczyciele opowiadają. No tych po maltańsku nie rozumiem, ale po angielsku tak. I jest tutaj co najmniej 5 takich grup, więc dzieje się. No ale nie mam pojęcia, czy to są jakieś wczesnoszkolne, czy też bardziej przedszkolne. No tak czy siak fajny pomysł, myślę, na lekcję.
Chciałam wam nagrać kaczki i ich dzieci, ale coś zaczęło tutaj chlapać, więc podejdźmy bliżej. Wodospad? No, chyba tak. Włączyli wodospad. No, nieźle. Jest wodospad i nawet można wejść pod wodospad. Nie wiem, w celu zdjęcia czy coś, natomiast no, jest błoto, więc idziemy.
Zobacz, tam się chodzi.
Dobra, idziemy. Przeszłyśmy dalej. Jest tu jeszcze więcej lampionów, jeszcze więcej ścieżek. Dobra, tam może nie będę zaglądała. Chyba zauważyliście po tym, co mówię i w jaki sposób mówię, że jestem zachwycona tym miejscem. Tak to wygląda z drugiej strony. Tam wam chciałam jeszcze pokazać stoliki, takie ładne, <laughs> z ciekawymi krzesłami, natomiast są zajęte, więc nie będę się tam pchała. To miejsce kojarzy mi się też z ludźmi, którzy ćwiczyli, trenowali, nie wiem, tai chi. Takie kiedyś tam ich było sporo, teraz tam pani ćwiczy jogę, co bardzo się podoba grupie ze szkoły. Koniec końców nie obcięłam tego, ale myślę, że obetnę. Nie chciałam pochopnej decyzji przed wyjazdem podejmować, ale jakoś tak, jak zaczynają się te włosy tak trochę kręcić, to mnie wkurza. No, więc pięknie, pięknie. Może nie jest to do zwiedzania na długi, długi czas, natomiast odgłosy natury. <laughs> Dobra, wracając, chodzi mi, że no nie zajmie to dużo czasu. O, kolejna grupa szkolna, tym razem jakaś żółta szkoła przyjechała. Ale tak, żeby wpaść na spacerek, na podziwianie tego wszystkiego, myślę na 20 minut, to jak najbardziej. Można też usiąść. Tutaj dużo osób korzysta z tego wokół mnie. Po prostu siedzą sobie, coś jedzą, więc taki piknik w środku dnia. Jest też sporo cienia, ławeczki są w cieniu, więc jak najbardziej. A to jest część, która jeszcze nie była otwarta, jak byłam tutaj ostatnio, a przynajmniej zupełnie tego nie pamiętam. No, ciekawe, ciekawe. Fajnie to miejsce rozwijają, tak zupełnie w środku miasta. Nawet słychać, że o tu jest ulica. Za tym murem właśnie przechodziłyśmy i ma WF, czy jakieś, nie wiem, coś w stylu wyścigów rzędu. Jakieś 5 szkół. Jest dużo dzieci. Zakupiłyśmy wodę w automacie. Ciekawostka, 80 centów. Więc może być. Dobra, wejdźmy po schodach, zobaczmy, jaki <laughs> będzie widok z góry.
Fajny, co?
No, fajne. Zielono.
I ryb.
Rzeczywiście są ryby, nawet bez okularów je widzę, więc są duże. A tak to wygląda z dołu i mamy w tym momencie 23 stopnie, ale 23 stopnie na Malcie, one są zupełnie inaczej odczuwane niż te w Polsce. I jak nie ma wiatru, nie ma chmur, o teraz akurat zawiało, nie wpasowuje się w moją <laughs> narrację, to jest naprawdę ciepło. Taka patelnia. Ja nie wiem, jak ja tu żyłam, jak było jeszcze 15 stopni więcej, albo chociaż 7. Moja córka poszła się bawić z dziećmi ze szkoły, które tutaj gra. Okej. Jestem mega ciekawa, o czym one rozmawiają. I co ciekawe, stoją w grupie, gdzie każda jest innej narodowości. Wręcz każda jest z innego kontynentu i to jest mega ciekawe. I jak sobie przypomnę jej początki, tak wchodzenia <laughs> w to społeczeństwo tutaj, to było ciężko. Powiem wam, było ciężko, bo ona jest z tych nieśmiałych dzieci. Teraz tak bardzo się otworzyła. Dobra, chyba nie będę tutaj więcej gadać, bo dużo dzieci <laughs> gra na instrumentach i trochę czuję się zagłuszana. Wychodzi na to, że mam czas dla siebie, bo moja córka bawi się w najlepsze. Mojemu mężowi jeszcze trochę zajmie, żeby do nas dołączyć. Jak były letnie wyprzedaże, to kupiłam w Zarze spodenki. W sensie ja myślałam, że to są spodenki, a to są takie spódnice spodnie, że jest jakby krótka spódniczka, zaraz wam pokażę, a pod spodem są spodenki, więc no spoko, nic tam nie wychodzi. Natomiast nie przymierzyłam ich i po prostu o tak wzięłam, bo no chyba możemy sobie wyobrazić, co się dzieje na takich grubych, grubych wyprzedażach. I one były bardzo tanie. Ja do dzisiaj myślałam, że to są po prostu spodenki. I jakie było moje zdziwienie dzisiaj, jak je założyłam i patrzę, to nie są spodenki. Plus coś mają nie tak z kieszenią, więc uważajcie na wyprzedażach, <laughs> jednak warto przymierzać, nawet jeżeli coś kosztuje tam 29 zł, przecenione, nie wiem, z 130. Ale normalnie, czekajcie, położę was na ławce. O, nie mieszczę się, nie mieszczę się. Tutaj normalna kieszeń, tutaj nie. Położę was niżej, żeby moje nogi lepiej wypadły, chociaż są bardzo suche, bo nie wpadłam na to, że będzie mi potrzebny na Malcie balsam, ale żyjmy z tym. Jestem tu tylko kilka dni.
Ale na tę pogodę, która dzisiaj jest, to bardzo dobry wybór, bardzo dobry. I ostatnia rzecz, bo już poruszam bardzo losowe tematy, więc idźmy w jeszcze bardziej losowe. Zaraz się stąd zbieramy, więc to jest ostatni moment. Wczoraj drapnęła mnie córka, o tutaj, przy zabawie. Nie ogarnęłam, że tam paznokieć jej się złamał i no okej. I drapnęła mnie. No i na początku przepraszała mnie, no bo wiecie, krew, te sprawy. A potem mówi do mnie, do wesela się zagoi. Nigdy jej czegoś takiego nie powiedzieliśmy, bo też nie umniejszamy takich rzeczy, że nie wiem, przewróci się, a my nie mówimy, nic się nie stało, nie, nie, to tylko tam lekkie zadrapanie, nie boli cię, no bo ją to boli. Więc nigdy nie mówimy, nic się nie stało, albo do wesela się zagoi, a tu proszę, skąd wzięła taki tekst? Nie wiem. Idziemy spontanicznie do restauracji. Wybraliśmy taką. Ma dosyć dobre opinie. My też tu kiedyś byliśmy. Pamiętam, że obchodziliśmy tutaj urodziny mojej cioci, ale nie wiem, czy tam w środku będą wolne miejsca, bo jest raczej oblegana. Widzę, że tutaj w takim jakby ogródku przed są, ale no powiem Wam, za ciepło. Wyszłyśmy z parkingu i szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. No okej, wiem, że w St. Julian's, w Portomaso zapewne. Natomiast czy iść tutaj, czy też tam? Nie wiem. Dobra, chodźmy tam, bo tak. A dobra, wiem. Okej. Dobra, wiem, gdzie jesteśmy. Fajnie, fajnie. Wejdziemy tam, tylko nie jestem pewna, czy tędy tak sobie można po prostu wchodzić. Chyba tak, no ale dobra. Przejdźmy tamtędy i wejdziemy, żeby się przejść. Bardzo lubię te kwiaty. Tak od razu rajsko. A u góry palmy, palmy, palmy. Idziemy dalej. O to wejście mi chodziło. O, dobra, zejdziemy sobie tędy. Restauracje wokół oczywiście jeszcze pozamykane. O dobra, tutaj coś ze śniadaniami chyba jest otwarte, bo jest po godzinie 9. Chyba jest 9:30, tak mi się wydaje. I mamy tutaj sporą marinę, ale pójdziemy tam kawałek dalej, bo to jest bardzo drogie osiedle. Nie wiem, czy możemy to nazwać osiedlem.
Dotarłyśmy tutaj i zobaczcie na ten kolor wody. Ja pamiętam, że już dosyć dawno byłam tutaj i Wam to pokazywałam dokładniej, ale zobaczmy, co się zmieniło. Palmy są. Dobra, tam jest znak, żeby nie filmować, więc nie będę, oczywiście upewniłam się, czy na pewno nikogo nie ma w basenie, ani na balkonie, ani nic takiego, więc nie, ale może sobie daruję, tak czy siak, nagrywanie. Bardzo spokojnie. Nie ma tutaj za bardzo ludzi poza tutaj jakimiś pracownikami, którzy czyszczą te jachty, ale też tę marinę, więc nie jest tutaj aż tak cicho. Ładne miejsce, ładne. Ale czy bym chciała tu mieszkać? No nie wiem. Te ceny tutaj są przeogromne, więc chyba wolałabym coś bardziej z dala od zgiełku miasta, jak już tyle płacić. Te niektóre jachty są tak duże, że nie mieszczą mi się w kadrze. Ale wiecie co? Też patrzę na te balkony, takie dosyć zielone balkony.
O, zobacz, ktoś jedzie.
No, to prawda. I sobie myślę, że muszę zająć się jakimś projektem mojego nowego balkonu w nowym mieszkaniu i ja nigdy nic nie robiłam z balkonem. Ja nie mam pojęcia, co ja tam mam postawić, co przetrwa polską zimę. Więc w sumie, jeżeli macie do polecenia, czy to coś tak na ziemię, żeby położyć, czy jakieś meble, które są sensowne i po jednym sezonie deszczowym się nie rozwalą, to możecie dać znać w komentarzach. Chyba będziemy w czerwcu na tym kanale urządzać mój balkon. Proszę, no dorosłość, dorosłość. Chociaż ten balkon też jest mały, więc co ja tam postawię. Podjechałyśmy windą, 5 pięter i teraz widzimy to z góry. Doszłyśmy do Spinoli, ale jest tu tak głośno i co chwilę ktoś trąbi i przejeżdża i tam wiecie, krzyki jakieś, że chętnie udamy się jak najszybciej gdzieś dalej. Ciekawy produkt. No, zobaczcie, to jest taki zrobiony ryż z kalafiora i brokuła, kalafiora, kalafiora i z batata. No, okej. Usiadłyśmy sobie w takim miejscu i uwaga, następuje haul z siaty, więc mamy wodę, takie coś, gdyż dzisiaj idziemy na spotkanie z przyjaciółką mojej córki, więc weźmiemy coś takiego. Mamy książkę, 8 euro, jeżeli chodzi o coś do czytania. Dla dziewczynek Nie wiem, nie rozumiem za bardzo takich rozgraniczeń, ale okej, dobra, niech czyta. Mamy też kefir ze stewią i pomoc przy chorobie lokomocyjnej. Za wszystko wyszło, czekajcie, czekajcie, 19,21. Tutaj mamy ceny. A tutaj rosną kapary.
Co to kapary?
Jestem już w Polsce i edytuję ten film, który właśnie oglądacie i prawdopodobnie tracę głos. Ale pomyślałam sobie, że opowiem Wam tak pokrótce o Fundacji Onkologicznej Alivia. Ja z nimi miałam na Dzień Matki taki film, rolkę na Instagramie, taki współtworzony. Natomiast nie wszyscy mają Instagram, więc już tak poza tą współpracą tutaj Wam opowiem, bo myślę, że część z Was może mieć z tego benefity, a nie zdaje sobie sprawy, że w ogóle może je mieć. Jest to fundacja, która przede wszystkim szerzy wiedzę. I jest tam ponad 11 tysięcy użytkowników, którzy się zarejestrowali i możecie czytać na najróżniejsze tematy, dowiadywać się, rozmawiać też między sobą. I to jest taka pierwsza część, ale też druga, jeżeli chodzi o benefity, jakie możecie wyciągnąć dla siebie, to tylko trzeba potwierdzić, że rzeczywiście albo jesteśmy osobą chorą, albo jesteśmy bliską osobą chorującej, no bo wiecie, że to tak w dzisiejszych czasach różnie bywa. Także mówię teraz do tych onkologicznych tutaj moich przyjaciół. Tak więc możecie dostać zniżki na taksówki, możecie dostać zniżki na kosmetyki, na catering, możecie też umówić się na takie konsultacje z onkologiem, psychoonkologiem, z dietetykiem, to też jest ważne, bo tutaj jedna konsultacja, myślę, że może nam sporo pokazać, nie? Jak żyć, możemy sobie porobić notatki i w ogóle. Jak żyć, tak wiecie, no żywieniowo oczywiście. No, jeżeli jesteście w ogóle zainteresowani, ja Wam zostawię link w opisie pod filmem. No, tak jak mówię, to nie jest dla wszystkich takie ogłoszenie, no ale po prostu wiem, że część z Was, szczególnie te osoby trochę starsze, nie mają tego Instagrama, a jednak fajnie, żeby nie przegapić. Kończę tego vloga z tego oto miejsca. Mamy dzisiaj bardzo pochmurny dzień, ale te ostatnie były piękne, więc oby tak dalej. No nie te chmury, ale te słoneczko. Nie? Także życzę zdrowia. Pa, pa.